Wraca temat zachodnich gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy. Nie wiem, czy będzie on omawiany w TVP, dlatego też zrobię to ja.
Bo opinia w Polsce publiczna zasługuje na to.
A także dlatego, że mają już trwać rozmowy w kręgu wykonawczym. Cokolwiek to znaczy. Uważam, że ten scenariusz byłby zaakceptowany przez zachodnie społeczeństwa i co za tym idzie polityków, ponieważ na pierwszy rzut zostały wytypowane wojska polskie, czeskie i krajów bałtyckich. Witam Was. Za pomysłem stoi Nicolas Tenzer. Nazwijmy go roboczo francuskim Jackiem Bartosiakiem. Najpierw omówimy jego pomysł, a na końcu sprawdzimy, kto za nim stoi. Otóż Tenzer mówi o potrzebie wygrania tej wojny przez Ukrainę. No i teraz zapnijcie pasy. Spytany, jak Francuzi mogliby się przysłużyć, to powiedział, że no mogliby w końcu wysłać <laughs> to nowoczesne uzbrojenie, które dotąd nie zostało wysłane. No i powinno się namawiać Polaków, Czechów i Bałtów, by wysłali wojska w Ukrainę.
Ja pierd...
Zapytany o to, co Francja może zrobić dla Ukrainy, Nicolas Tenzer odpowiada: zależy to nie tylko od Francji, ale także od akceptacji pozostałych krajów Unii Europejskiej. Myślę w pierwszej kolejności o wszystkich dostawach nowoczesnej broni, które nie zostały dostarczone Ukrainie. Unia Europejska i Stany Zjednoczone mogły zrobić znacznie więcej. Wiem, że między Francją i Ukrainą toczą się rozmowy na temat dwustronnych gwarancji bezpieczeństwa dla Kijowa. Myślę jednak, że to, co powinni zrobić Emmanuel Macron i przywódcy Unii Europejskiej, to spróbować przekonać niektóre kraje myślące o przyszłości Unii Europejskiej, między innymi Polskę, Czechy, państwa bałtyckie, a może też kilka innych do wysłania wojsk na wyzwolone terytoria Ukrainy, albo pod parasolem Unii Europejskiej, albo NATO. Może kilka innych krajów. <laughs> Chłop w ogóle nie udaje, prawda? No oczywiście wojska polskie, czeskie, krajów bałtyckich miałyby stacjonować na terenach kontrolowanych przez Ukrainę. Nie mielibyśmy brać udziału w kontrofensywach.
Jeszcze.
Ci żołnierze nie będą walczyć o odzyskanie okupowanych terytoriów. Stacjonowanie tam wojsk zapewni jednak przynajmniej pewne gwarancje terenom, które są obecnie wolne od sił rosyjskich. Jeśli nie możemy teraz mieć Ukrainy w NATO, ponieważ wciąż trwa wojna, to moglibyśmy mieć NATO na Ukrainie lub Unię Europejską na Ukrainie. Byłaby to najbardziej konkretna gwarancja bezpieczeństwa, jaką moglibyśmy zaoferować. No sami słyszycie, najlepsza francuska gwarancja bezpieczeństwa to wysłanie Polaków, Czechów i Bałtów. No ale zadajmy sobie pytanie, ale gdzie mielibyśmy stacjonować?
Na zachodniej Ukrainie, czy może bliżej frontu? Nie wiem, 10 kilometrów od frontu, 20, 50. A co się stanie, jeżeli Rosjanie posunęliby się do przodu? To polskie wojska miałyby uciec, przesunąć się znowu na bezpieczną odległość, czy już wtedy musieliby walczyć o wolną Ukrainę? Bo to tak się łatwo mówi, prawda? Nie da się nie zauważyć, że to jest odgrzany pomysł Jarosława Kaczyńskiego z marca 2022 roku. Wtedy to się nazywało misją humanitarną czy misją stabilizacyjną. Pamiętam jak dziś, kiedy Józef Orzeł w Polskim Radiu mówił, że no, takie wejście będzie się wiązało z gradem rakiet posłanym na polskie terytorium. Nawet nie wiem, czy nie użył stwierdzenia polskie miasta. Albo sobie to zaraz odsłuchamy. W każdym razie grad rakiet na polskie terytorium, ale pan Józef jest gotowy na takie poświęcenie.
Ale bym wrócił do tej propozycji Kaczyńskiego. Otóż zapytałeś, co mamy robić, jak ten Zachód taki, jak zwykle. Taki jak przed II wojną światową, jak zwykle. Tyle tylko, że Amerykanie inaczej się zachowują. <clears throat> Mamy właśnie pokazywać, że tym to się skończy i oni oberwą. Lepiej zapobiec temu albo rozwiązać to wcześniej, z dala od granic unijnych. I właśnie na tym polega jeden z aspektów tej propozycji Jarosława Kaczyńskiego. Misja pokojowa w zachodniej Ukrainie, która oczywiście zakończy się strzelaniem, ale rozwińmy ten kierunek, będzie przeniesieniem tej wojny, a może i jej też ograniczeniem do Ukrainy. To nie jest pewne, bo jeżeli tam wejdą polskie jednostki, no to Rosja oczywiście może uznać, że trzeba jakiś grad rakietowy przyszykować na Polskę.
Z kolei teraz, po 2 latach, Tenzer rozwiewa obawy i mówi, że Rosja nie zdecyduje się na taki krok. No i Zachód mógłby dać nam, Czechom i Bałtom gwarancję bezpieczeństwa w postaci uruchomienia artykułu 5.
<laughs> No śmieszne to jest.
Tenzer zakłada, że Rosja zagroziłaby tym krajom, ale te państwa są również krajami NATO. Jeżeli siły NATO zostaną zaatakowane w jakiejkolwiek części świata, na Ukrainie lub gdzie indziej, wówczas kraje te mogłyby uruchomić artykuł 5 Traktatu Północnoatlantyckiego. Mogę się z łatwością założyć, że Moskwa nie podjęłaby ryzyka. Ja może nie będę oryginalny i powiem to samo, co 2 lata temu. Zrozumiałe jest, że Zachód chce zabezpieczyć swoją strefę wpływów, ale Jedyną gwarancją bezpieczeństwa jest wysłanie tam wojsk Stanów Zjednoczonych. To wokół Stanów Zjednoczonych powinna być sklecona koalicja i można to sobie nazywać misją humanitarną, misją stabilizacyjną. Dopiero wejście Amerykanów jest gwarantem nastania pokoju. Cytując eksperta, mogę się o to z łatwością założyć. No bo to, co chłop proponuje, jest po prostu bezczelne. Owszem, jeszcze 2 lata temu, tak na świeżo, myślę, że ogół społeczeństwa tutaj w Polsce zgodziłby się na taką misję. W końcu na pomoc czekali.
Dorohi ukraiński bracia.
Jednak zdaje się, że obecnie emocje w Polsce już opadły, prawda? Spieramy się z Ukrainą o kwestie rolnictwa, o kwestie branży transportowej, no i też poznaliśmy smak wdzięczności ze strony ukraińskich elit, prawda? Tak więc uważam, że optymalny moment już minął, chociaż jeżeli mają się toczyć rozmowy w kręgu wykonawczym, to emocje polskiego społeczeństwa mogą być drugorzędne, prawda? No właśnie, Tenzer mówi o rozmowach, które się toczą, o rozmowach na szczeblu wykonawczym. Ta kwestia nie jest dyskutowana wśród szefów partii politycznych, ale na pewno w kręgach wykonawczych. Ale z tego co wiem, decyzja ta nie została jeszcze podjęta. Powiedziałbym wszystkim zachodnim przywódcom, nie lękajcie się.
Okrutnik, no.
A teraz tak na szybko, kim jest Tenzer, by ustalić, czy chłop jest mitomanem, czy rzeczywiście może mieć dostęp do polityków chociażby tego kręgu wykonawczego. Nicolas Tenzer jest starszym urzędnikiem, naukowcem, pisarzem i redaktorem. Jako były szef departamentu w Biurze Planowania Strategicznego napisał 3 oficjalne raporty dla rządu francuskiego. Był dyrektorem Instytut Aspen od 2010 do 2015 i działał jako skarbnik i prezydent. Jest także starszym nierezydentem w Centrum Analiz Polityki Europejskiej, CEPA, w Waszyngtonie. Czyli tam w Waszyngtonie analizują politykę europejską i pan pomaga. <laughs> Znalazłem jeszcze fotki tutaj w Warszawie z panem Andrzejem, a także z prezydent Tichanowską. Więc niewykluczone, że pan swobodnie porusza się w różnego rodzaju koteriach. Decyzyjny nie jest, ale pewnie tu i ówdzie słówko nieraz Szepnął. No i to tyle ode mnie. Jeżeli Wam mało, zapraszam Was na zakładkę wideo. Sprawdźcie, czy coś Was nie ominęło, czy zainteresowałby Was starszy film. Odsyłam także na kanał z giereczkami. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.